Witam. Jakiś miesiąc temu kupiłem sobie zegarek Amazfit T-Rex i ponieważ na polskim YouTubie nie ma zbyt wiele informacji na jego temat, postanowiłem nagrać sobie krótki filmik dla osób, które byłyby zainteresowane zakupem takiego zegarka. Tutaj porównanie, jak on wygląda. Cóż mógłbym powiedzieć o tym zegarku po miesiącu używania? Na pewno jestem bardzo zadowolony z jego baterii, ponieważ teraz, gdy nie używam GPS-u ani innych tam zbędnych dla mnie funkcji, to po 12 dniach mam cały czas 88% baterii, więc jak dla mnie jest to bardzo dobry wynik. A będąc wcześniej w górach i chodząc tak 5-6 godzin dziennie, po 2 dniach zostało mi 25% baterii, a cały czas miałem włączony GPS i monitorowanie tętna. Także jak dla mnie to jest dobry wynik. Na chwilę obecną wyłączone mam funkcję Always on Display, przechylanie zegarka i włączanie tarczy, podświetlania tarczy, bo jest mi to niepotrzebne, pulsometr i wszelkiego rodzaju powiadomienia SMS. Tylko że te powiadomienia SMS, WhatsApp i inne tam aplikacje, które sobie można zaznaczyć, mam wyłączone z tego powodu, że mam jakiś problem z aplikacją. Po połączeniu się mam cały czas podłączony telefon do tej, połączony z zegarkiem, aplikacja cały czas działa. No i niestety po kilku otrzymanych powiadomieniach powiadomienia przestają przychodzić i trzeba po prostu wyłączyć aplikację, włączyć aplikację jeszcze raz i wtedy dopiero zaczyna działać. A że mnie to denerwuje, to po prostu to wyłączyłem. Jedyne, co mogę powiedzieć, to jeśli chodzi o te powiadomienia, to cały czas działają powiadomienia pokazujące, jakie połączenia do mnie przychodzą. Także to jest spoko. No ale nie jest spoko to, że nie działają inne powiadomienia. Nie wiem, może po którejś kolejnej aktualizacji coś się poprawi. Mam taką nadzieję. Ogólnie dziennie średnio robię 8000 kroków, 8100 kroków, ponieważ to wszystko można sobie w aplikacji sprawdzić. No i po 12 dniach takiego użytkowania, tak jak już wcześniej wspomniałem, zostało mi jeszcze 88% baterii, także dla mnie spoko, bo jest to na pewno lepszy wynik od zegarków, które miałem wcześniej, czyli Amazfit Bip i Amazfit GTR. Z czego GTR-a na pewno nikomu nie polecę, bo miał taki problem ze złapaniem GPS-u, że to była po prostu tragedia. Raz złapał po 10 sekundach GPS-a i można było sobie gdzieś tam na rowerze jeździć, a raz potrafiłem na rowerze, jak już zgubił mi tego GPS-a, przejechać 5-6 km i dopiero nagle potem złapać ten zasięg. I to dopiero było widoczne na aplikacji, jak przyjechałem do domu. To mnie akurat bardzo w tym zegarku irytowało, dlatego wziąłem i sprzedałem go.
Jeśli chodzi o dokładność GPS-a w tym zegarku, to porównując, bo jeździłem na rowerze z włączonym GPS-em tutaj i na telefonie, prawie identycznie wszystko było pokazane. Także spoko. No i dobre jest to, że naprawdę bardzo szybko łapie tego fixa z GPS-em. Rozciągliwy jest pasek. Ciężko mi to będzie pokazać jedną ręką. No ale trochę się rozciąga. Generalnie mnie to tam w codziennym użytkowaniu w niczym nie przeszkadza. O jego funkcjach nie będę się specjalnie rozpisywał, ponieważ jest tego pełno w internecie. Menu jest po polsku. Wszystko chodzi płynnie, nigdy tam żadnej zwiechy nie złapał ani nic takiego. Także generalnie mogę ten zegarek polecić. Jak za 6 stówek to jestem z niego bardzo zadowolony. Jakby ktoś miał jakieś pytania przed zakupem takiego zegarka, albo no generalnie jakieś pytania na temat zegarka, to śmiało można pisać w komentarzach. Spróbuję tam odpowiedzieć, jeśli coś będę wiedział na ten temat. Także żegnam się już z Wami. Dzięki, cześć.